Dzień dobry, M W zero siedem. Pytanie zostało zadane. Poprosiłem moją duszę, by spotkała się z twoją i z mężem, o którego ty pytasz, i przekazała tobie odpowiedź na nie. Co możesz zrobić, by uratować swoje małżeństwo? To jest przekaz mini dla ciebie. Przede wszystkim ty nie wierzysz, że możesz uratować swoje małżeństwo, ale możesz. Możecie je uratować. Potrzebujecie wspólnego, wielkiego celu na przyszłość. Popatrz, wy tutaj, majętni, pełni pomysłów, razem na równym poziomie zawodowym, społecznym. Macie wielkie projekty, biznesy, potężne zakupy. Coś wielkiego tworzycie, projekt na lata, bo gdy nie macie wspólnego celu lub wspólnego wroga, to zaczynacie grać między sobą, dogryzać sobie, przeszkadzać sobie. Jedno chce wtedy wygrać coś kosztem drugiej osoby, wtedy jest źle. A ten wspólny wielki plan na przyszłość ratuje to małżeństwo. To był przekaz mini dla Ciebie. Dziękuję bardzo i pozdrawiam.